Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, jak zwykle gorąco, ciepło, wakacyjnie witam Państwa. Dobra wiadomość na dzień dobry, a więc ci, którzy uczestniczą w naszych konkursach, bawią się z nami, mają szansę na ciekawe nagrody. Dostaliśmy je od firmy Audi. Jest między innymi taki termosik, są zapachy, jest oczywiście kubeczek związany ze słynnym Audi Quattro, jest parasol, a rozwiązanie konkursu to oczywiście rajd warszawski. Zagadka nie była trudna, a nagrody dostaje między innymi pan Kazimierz z Warszawy, pan Tadeusz z Żor i pan Janek z Katowic. No ale teraz, drodzy Państwo, muszę powiedzieć o moim bólu wakacyjnym. Nie miałem okazji być na rajdzie rzeszowskim, a rajd rzeszowski to jest rajd, który uwielbiam, który jest emocjonujący, zawsze upalny, jest ta Lubenia, jest przejazd przez wodę, wielokrotnie tam byłem, często byłem rzecznikiem prasowym tego rajdu. E, przyjaźniłem się i mogę powiedzieć przyjaźnie z jednym z organizatorów, a więc z panem Zdzisławem Grzybem. E, to jest rajd bliski mojemu sercu, ale byłem wtedy akurat na drugim końcu Polski, nad Bałtykiem, tak się zrobiło. Ale chcę wrócić do rajdu rzeszowskiego, jednego z najciekawszych moim zdaniem. Wtedy był Bouffier, wtedy był Kajetanowicz, drodzy Państwo, a więc rajd rzeszowski dwa tysiące jedenaście, to był wtedy dwudziesty jubileuszowy rajd. To czwarta eliminacja rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Jeden z najlepiej organizowanych rajdów, najciekawszy i gwiazdy Brian Bouffier, Igor Drotar, oczywiście Michał Bębenek, no i Kajetan Kajetanowicz. Ciekawy pojedynek, bo także jest Michał Sołowow. Śmiało można powiedzieć, że ten rajd to był popis Janka Chmielewskiego. Pilotowany przez Dachowskiego krakowianin, występujący w barwach Automobil Klubu Rzeszowskiego, jechał jakby u siebie. Dobrze przygotowany samochód, no i widać, że Janek jest już zawodnikiem dobrze wyszkolonym technicznie, radził sobie znakomicie. Ostatecznie w klasyfikacji generalnej zajął znakomite siódme miejsce. Na pewno nie do końca zadowolony może być ze swojego występu Michał Bębenek, który tym razem pilotowany był przez Macieja Wilka. Pojechali na początku bardzo szybko, dobrze, pierwsze odcinki specjalne to miejsca w pierwszej piątce, no ale później defekt koła i właściwie wszystko się posypało. Niestety nie nawiązywali do wielkich tradycji, a przecież i w tym rajdzie, no i przede wszystkim w rajdzie Polski pokazywali, że są cały czas w gronie najlepszej trójki czy piątki kierowców. Oglądamy Chuchałę, który również pojechał niezły rajd. Ja myślę, że zwycięstwo w N cztery to jego wielki sukces. No zresztą trudno się dziwić, że byli zadowoleni. Jechali pewnie, szybko, no i dowieźli doskonałą lokatę do mety.
Rajd Rzeszowski dla nas w tym roku, trzeba przyznać, że bardzo udany.
Tak naprawdę jesteśmy zadowoleni z siebie, bo potrafiliśmy jechać momentami bardzo szybko. No to nasze tempo nie, cały, nie, nie było jeszcze cały czas bardzo dobre, tylko miejscami. E, ale to i tak dobrze, dobrze wróży na kolejne rajdy. Widać, że cały czas jedziemy do przodu, cały czas jedziemy coraz szybciej. E, jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
Na pewno nie do końca usatysfakcjonowany wynikiem podczas rajdu rzeszowskiego był Tomek Kuchar, pilotowany przez Daniela Dymurskiego. Wiemy, że to zawodnik bardzo doświadczony, mający ogromne ambicje, no ale miejsce czwarte w generalnej klasyfikacji tego rajdu sądzę, że nie do końca go satysfakcjonuje, tym bardziej, że po defekcie Sołowowa szansa na miejsce trzecie była. A to Józef Beresz junior, który jechał samochodem Fabia W R C, no i niestety utknął tutaj po tym water splashu. Proszę zwrócić uwagę, jak opornie dosyć polscy kibice podchodzą do pchania. Przecież to jest tradycja, że w takich sytuacjach należy błyskawicznie wypchać załogę i dopiero po kilkudziesięciu sekundach Józef Beresz pojechał dalej. A skoro oglądaliśmy przed chwilą samochód W R C, to dwa kolejne auta z tej najwyższej specyfikacji. Najpierw samochód dosyć stary, to auto Melicharka, bo przypominam, oglądamy także Mistrzostwa Słowacji. To nie tylko rajdowe, samochodowe Mistrzostwa Polski, również Słowacja, więc Melicharek Mitsubishi dość leciwym, ale cały czas to auto poruszało się bardzo szybko i Igor Drotar to zawodnik, który bardzo chętnie przyjeżdża do Rzeszowa, ogromnie lubi to miasto, jego wysłużone Subaru pojechało znakomicie miejski odcinek, no ale na trasie nie miał szans rywalizować z najlepszymi. Tak czy owak widzieliśmy w Rzeszowie także samochody W R C. Grzegorz Grzyb pojechał znakomicie, ale niestety tylko jeden dzień. Drugie miejsce po pierwszym dniu dwudziestego rajdu rzeszowskiego to wynik wspaniały i właściwie tylko on potrafił w pierwszym dniu odgryzać się Brianowi Bouffier. Wygrał odcinek z nim nawet o chyba siedem czy osiem sekund i wydawało się, że nawiąże walkę, że w drugim dniu pokaże, co to znaczy być gospodarzem, znać znakomicie każdy O S tego rajdu. Przecież przypominam, Grzegorz Grzyb mieszka w Rzeszowie, zna tamte trasy doskonale, ale nie udało się w drugim dniu. Natomiast w pierwszym dniu nie udało się Kajetanowi Kajetanowiczowi, miał defekt. Drugi dzień pojechał wyśmienicie i miał szansę ten dzień wygrać, ale oczywiście znów Brian Bouffier na odcinku ostatnim pokazał, że jest najszybszy.
Walczyliśmy z Brianem, wygraliśmy większość odcinków, to fantastyczne uczucie. Naprawdę mocno ryzykowaliśmy, ale to było łatwiejsze, bo mieliśmy sporo motywacji po wczorajszym nieudanym w sumie dniu. Dziś walczyliśmy jak lwy i w zasadzie jesteśmy ogromnie za, zadowoleni, pomimo tego, że nie zdobyliśmy tylu punktów, ile byśmy chcieli.
A teraz wielka trójka rajdu rzeszowskiego. Michał Sołowow z Maćkiem Baranem na trzecim miejscu. Michał dwukrotnie wygrał rajd rzeszowski, czuje się tu doskonale. Zdecydował się na nowy samochód i okazało się to nie najlepszym wyborem. Chociaż trzecie miejsce cały czas daje mu szansę na zdobycie tytułu rajdowego samochodowego mistrza Polski, ale na pewno ten rajd zdecydowanie do tego tytułu nie przybliżył krakowsko-kielecką załogę.
Sam jestem sobie winny, ponieważ chciałem, żeby coś było fajniejszego, lepszego i jakby optymistycznie podszedłem do testów. I pewno, pewno było w tym sporo psychologii i fajnie mi się jeździło tym samochodem. Odcinek był wolny, no i na tym wolnym odcinku to było całkiem okej. Obiektywnie jeszcze jest za wcześnie na to auto. I, i myślę, że bez takich istotnych zmian w homologacji to auto nie będzie konkurencyjne. Znaczy, to jest bardzo dobry silnik z samochodu W R C, więc wątpię, żeby coś się poprawiło. Ale przy tej, przy tej zwężce po prostu to auto nie, nie pojedzie.
A ta załoga zrobiła prawdziwą furorę na dwudziestym rajdzie rzeszowskim. To oczywiście Maciej Rzeźnik z Przemkiem Mazurem. Pojechali znakomicie i ostatecznie w klasyfikacji generalnej zajęli drugie miejsce. To właściwie pierwsza taka wysoka lokata w karierze tego kierowcy. No i myślę, że będzie takie przełamanie, że zobaczymy również Maćka Rzeźnika z Przemkiem Mazurem na podium może podczas kolejnych rajdów Mistrzostw Polski, także Mistrzostw Słowacji. Pojechali wyśmienicie, no ale cała publiczność Rzeszowa i Podkarpacia kibicowała tej załodze. A to oczywiście Bryan Bouffier, ten, który ten rajd wygrał, no bo któż inny mógł wygrać, skoro od wielu lat ten chłopak jeździ w Polsce najszybciej.
I'm very happy for, for sure when you win.
Jestem oczywiście bardzo zadowolony z tego zwycięstwa, bo wcale nie przyszło łatwo. Bardzo dobrze się czuję w Rzeszowie, są tu ciekawe odcinki specjalne i doskonała organizacja. No a w drugim dniu ciekawa walka z Kajetanem Kajetanowiczem, fajna walka z Rzeźnikiem. Myślę, że jeszcze niejednokrotnie przyjadę tu do Rzeszowa, bo czuję się tu doskonale i każde zwycięstwo w Polsce nie tylko sprawia mi ogromną frajdę. To proszę Państwa takie wspomnienie dla mnie bardzo sympatyczne. Lubię ten rajd i myślę, że będziemy jeszcze do rajdu rzeszowskiego niejednokrotnie wracali. Oczywiście myślę o tych rajdach z przeszłości, kiedy fantastycznie walczył Michał Sołowow, który wygrywał te rajdy. A może nawet do początku, kiedy ten rajd nie był jeszcze w kalendarzu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, ale wtedy wygrała ten rajd, uwaga, kto? Magda Cieślik z Magdą Lukas. Tak się też zdarzyło, aż trudno uwierzyć. Wygrały wtedy ze Zbyszkiem Gabrysiem. Oczywiście były różne dziwne wydarzenia, ale tak się stało. No i wracamy do Roberta Kubicy, do wywiadu sprzed lat, kiedy jeździł w zespole B M W Sauber. No i pytanie najpierw, what was the worst moment, czyli najgorszy moment w jego karierze. Odpowiada Robert Kubica.
There were some uh, not really nice moments in my career, but uh, I cannot say the you know worst one. I mean, uh, I struggled pretty a lot of seasons to get results. Uh, you know, if in racing you, you it's the driver, of course, it's important, but sometimes the material uh, it's also important, because we, without good car you can be best driver in the world, but you will not win the season. So you have to have all package, and uh, uh, you know, it was not easy, but uh, two thousand four, I think, the year with uh, when I raced in Formula three Euro Series was, was not the easiest of the of the my career, but I learned a lot. You know, even if the year of was really tough, I learned uh, a lot of good positive things from this year. Honestly, Formula One was never my goal, was a dream, and uh, my goals were more realistic. Uh, you know, Formula One is really closed uh, world, and uh, there are not many places, uh, uh, which are free. And, uh, you have to, honestly, you have to be also a bit lucky, as I was in the end of last year when I re received the phone call of, of Mario Theissen, and, uh, I came to Hinwil, and, uh, after two weeks we signed the contract, and I get this opportunity, which is really good opportunity for me. Uh, and it shows that, uh, I was able to, to performing well, to do my job very well. Uh, and I think, uh, without this opportunity, without this luck, I will be not in Formula One. So, uh, I think all young drivers, uh, the, the goal is to become professional driver, and also my goal was to become professional driver, which was quite realistic, I would say. But Formula One was a dream, and, uh, the dream come true. In Formula One there are many good drivers, and, uh, you know, I don't have really one idol or hero in Formula One. Michael Schumacher will be too easy to say, because, you know, with all, uh, championship he, he won, it's, you know, for sure one of the best, uh, drivers in the history. And, uh, but I always liked Giancarlo Fisichella, uh, when I was racing karting, maybe because he, he became Formula One driver without, uh, big money, without big support, and, uh, I knew that if I want to become Formula One driver, I have to struggle a lot, because I have never had support from, uh, my home country, and, uh, never big budget. So I'm really proud, even more proud that, uh, I become Formula One driver if I would have, uh, sponsors or, or money.
To były, proszę Państwa, wypowiedzi Roberta Kubicy sprzed niemal piętnastu lat. Myślę, że ciekawe, zarówno jeśli chodzi o jego idola, jak i w ogóle sytuację w Formule jeden. Teraz totalnie zmienimy temat, trochę wakacyjny, bo wydaje mi się, że przyszedł taki czas, drodzy Państwo, abyśmy coraz chętniej myśleli o kamperach. To oczywiście związane z koronawirusem. Tam się nie kontaktujemy w hotelach, jesteśmy trochę zamknięci w rodzinnym gronie, I teraz wracamy do właśnie tematu kampera. Ja zadałem Pawłowi Wadowskiemu, takiemu dżentelmenowi, który kocha kampery, proste pytanie. Co daje jeżdżenie kamperem? No i posłuchajcie Państwo tej odpowiedzi.
Wolność. Wolność, jeszcze raz wolność. Możliwość nieograniczonego przemieszczenia się, nocowania w dowolnym praktycznie punkcie. Tam, gdzie nas po prostu oczy poniosą, jedziemy. Zatrzymujemy się jak tylko nie ma zakazu zatrzymywania i możemy nocować, możemy biwakować. Mamy cały czas dach nad głową, mamy cały czas do dyspozycji wszystko to, co niezbędne do codziennego życia. Mamy prysznic, mamy toaletę, lodówkę, kuchnię dobrze wyposażoną, porządnej jakości łóżka do spania, pokoik dzienny. To wszystko oczywiście często klimatyzowane, także warunki do jazdy kapitalne, wymarzone w lecie, również porządnie ogrzewane, a zatem możemy użytkować kampery również w zimie, na przykład na narty można spokojnie jeździć. Ale to wszystko właśnie daje tą wolność i ten komfort, o którym mówiłem.
Jakie są podstawowe atuty tego już nowoczesnego kampera, bo przecież tutaj też można mówić o pewnych zmianach w porównaniu z tym, co było piętnaście czy dwadzieścia lat temu, bo wtedy kampery też już były.
Samochody, na bazie których te kampery są budowane, w ciągu tych piętnastu lat zmieniły się zdecydowanie. Przede wszystkim są bardziej komfortowe, są zdecydowanie mocniejsze, bardziej ekonomiczne. Samochody kempingowe najczęściej budowane są na bazie Fiatów, czy też Citroenów, bądź Peugeotów. Samochody te mają przedni napęd, więc jest możliwość obniżenia do minimum podłogi, a zatem zwiększa to komfort wsiadania, wysiadania. Auta zapewniają kapitalny komfort jazdy, porównywalny z niezłym samochodem osobowym. No i zupełnie przyzwoitą moc, która to auto rozpędza do stu dwudziestu, stu trzydziestu na godzinę. To z taką prędkością można podróżować.
Czy przepisy ograniczają możliwość maksymalnej prędkości przy jeździe kamperami?
W niektórych krajach ograniczenia do dziewięćdziesięciu na godzinę na autostradzie istnieją. Natomiast w Polsce, w Niemczech, we Francji auta kempingowe traktuje się tak jak osobowe. Różnice pomiędzy kamperem a przyczepą kempingową w głównej mierze sprowadzają się do możliwości poruszania się nawet w trakcie jazdy w samochodzie kempingowym, możliwości kontaktu z kierującym, no i przede wszystkim zdecydowanej łatwości w manewrowaniu i dostępności większej ilości ciekawych miejsc, podjazdów, przełęczy niż w przypadku przyczepy.
Przyznacie Państwo, że kamper to jest coś, co e, przynajmniej w tym trudnym czasie konwida e, tego e, nieszczęsnego koronawirusa, e, czyli kamper jest e, znakomitym lekarstwem na ryzyko zarażenia się. Jesteśmy w swoim gronie, jesteśmy w takim małym świecie i myślę, że właśnie teraz te kampery rzeczywiście mają przed sobą ogromną przyszłość. I drodzy Państwo, to tyle w tym spotkaniu w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Dziękuję, że jesteście z nami i w wakacje znajdujecie czas, aby zerknąć na Moto-Archiwum. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu mojego programu.